Ciąg pieszo-jezdny w Płośnicy gotowy. Od dziś można przyjemnie dotrzeć do kościoła lub wybrać się na spacer.
Szanowni Państwo, jesteśmy właśnie na odbiorze ciągu pieszo-jezdnego w Płośnicy, tak długo wyczekiwanego przez naszych mieszkańców i przeze mnie szczególnie, bo byłem bardzo niespokojny już, jak to nie było zrealizowane, ale właśnie już mamy. Myślę, że mieszkańcy bardzo są zadowoleni z tej inwestycji. Ta inwestycja była dofinansowana z Funduszu Rozwoju Dróg. dwieście osiemdziesiąt tysięcy, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy był wkład własny gminy. Cieszę się bardzo, że w starym roku jeszcze mogliśmy tą inwestycję odebrać. Jak widać, jeszcze zostały pośladowe piasek, żeby ta kostka bardziej się usztywniła i mieszkańcy, że tak powiem, nie pobrudzą sobie bucików. Ten ciąg jest ładnie doświetlony pięcioma lampami. Myślę, że i bezpieczeństwo, i wygoda dla wszystkich mieszkańców będzie, będzie służył to na długie, długie lata.
Ważna inwestycja dla mieszkańców, ułatwiająca przede wszystkim życie mieszkańcom, czyli trakt pieszo-rowerowy, który łączy duże osiedle mieszkańców z centrum miasteczka, bo tak można powiedzieć o Płośnicy miasteczka centrum, czyli umożliwienie ludziom suchonogłe przejścia. To jest bardzo ważna inwestycja. Uważam, że tego typu inwestycje zasługują przede wszystkim na, na szacunek, dlatego że może e, nie przynoszą dużych obciążeń, jeżeli chodzi o pojazdy, ale dla ludzi, dla mieszkańców, którzy mieszkają, to jest podniesienie jakości życia, a o to nam przecież chodzi, żeby to jakość życia poprawiać właśnie w takich miejscowościach, żeby ludzie nie odpływali stąd, żeby przybywali do, do Płośnicy, a to jest troska gospodarza i, i wszystkich mieszkańców.
Przyłączamy się do gratulacji i życzymy przyjemnego użytkowania.